Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. o no, trzeba troszkę tutaj... No. Zostało się to wszystko. No. No, A co to będzie O! Ach. O. o! Dziękuję! A w końcu przyszedł ten list. Ta, ta, ta. Zaraz go obejrzymy. Bartusiu, Wojtusiu, witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie, już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o was. Zobaczmy go. A tutaj wasze zdjęcie. O, a cóż to za aniołki? Tylko po co wam te różki? Hmm? Drogie dzieci, wiem, że macie wspólny pokój. Bartusiu, Wojtusiu, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Mają też taką radę. Zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Halo? Halo. Mój plan lotów jest już gotowy. Świetnie wygląda, super. <grym> Rozumiem. Przełącz mi, proszę. <grym> A jak z pogodą? Można startować? <grym> Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Ryku. Mówisz, że to pora na kakao? Uwielbiam, o, Pychotka. No, co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo Was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. A kto jest na drugim zdjęciu? Najbliższa rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Ach, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. Dobrze, to teraz może ja pokażę Wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. A, to są moje małe szczęścia. Uwielbiam się z nimi bawić. O, to jest A, to jest O, A, to ciekawszy. Drogie dzieci, dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa, ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Bartusiu, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz piłkę nożną. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Podobno czasami gniewasz się i krzyczysz. Czy to prawda? Wiem też, że rodzice kochają Cię ponad życie. Wojtusiu, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz bawić się w chowanego. Chciałbym cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek, czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. O, to wasze zdjęcie. Choć nie widzę was na liście grzecznych dzieci, musicie zacząć bardziej się starać. Na pewno dacie radę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? O? Halo? Halo? Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci. Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, Macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Tak. jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Hurra! Udało się! Szobartłomiej nas uratował! Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak, dziękuję ci, Bartłomieju. Elfy. Spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. O, tak, tak właśnie. A zaraz to naprawimy. Sania już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita! Ho! hej, Ruszaj mnie! Ale prędkość! O, a. a cóż to? Cóż to za prezent? A, to ty gwiazdorku. Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. A tym mały bohaterze. Aj, co za dzień. No dobrze. Pa pa! I wesołych świąt! Get me for Christmas.